Witam Państwa w gospodarstwie doktora Pawła Krawca, gdzie od kilku lat organizowane są pola i doświadczenia, wdrożenia i na kanwie właśnie tych wdrożeń organizowane są malinowe factory i borówkowe factory. Jesteśmy tu od kilku sezonów i właściwie nie sprawdzamy, a tylko potwierdzamy i prezentujemy te nasze właśnie rozwiązania praktykom, tym, którzy chcą czerpać z naszego doświadczenia i wprowadzać te rozwiązania gotowe, sprawdzone do swoich gospodarstw. No i w związku z tym mamy tutaj doświadczenia związane zarówno z nawożeniem, z nawożeniem doglebowym, z nawożeniem dolistnym, jak również z ochroną, z użyciem produktów, które można określić jednym słowem jako ekologiczne. Zacznę od tego, co, czym karmimy rośliny. Jeśli chodzi o produkty, które, na które warto zwrócić uwagę, które idą właśnie doglebowo, to na pewno nawóz o nazwie Petro. Forma nawozu organicznego jest to pelet, bardzo interesujący, jeśli chodzi o swój skład. No i przede wszystkim jako nawóz organiczny mamy tutaj pewność, że nie wnosimy żadnego depozytu nasion chociażby chwastów. Tak? Jest on, jest to nawóz organiczny, ale można by powiedzieć taki czysty, który no, daje tylko substancję tą właśnie organiczną, wzbogaca glebę w substancję organiczną. Jako uzupełnienie właśnie tej, tej substancji organicznej również w tym gospodarstwie stosowany był Rosa Humus. Na pewno warto zwrócić uwagę na A S X, siarczan wapnia. Produkt, który w tym projekcie był stosowany już w sezonie ubiegłym. Jest kontynuacja również i w tym sezonie, w nowo zakładanych plantacjach, jak również na tych poletkach, gdzie, gdzie było to wcześniej stosowane. Dobre źródło wapnia, oprócz tego odkażanie gleby, no co na pewno poprawia zdrowotność plantacji. Oprócz Siarczanu wapnia, oprócz produktu pod nazwą A S X siarczan wapnia, na pewno warto zwrócić uwagę na A S X tiosiarczan wapnia. Jeszcze inna forma tiosiarczanowa, uzupełniająca właściwie no, glebę, ale później też pozwalająca na zaopatrzenie, dobre zaopatrzenie roślin w jony wapnia, chociażby dlatego, że no, tutaj jest to, jest to forma niepowtarzalna, chociażby dlatego, że wnika, jest łatwo dostępna przez system korzeniowy przez, i pobierana przez włośnik i transportowana później do owoców. Także A S X tiosiarczan wapnia w programie na pewno powinien się znaleźć do stosowania przede wszystkim przez fertygację, ale również i do stosowania takiego dolistnego. Przy fertygacji jest wiele pytań, w jaki sposób zastosować C A T S. Otóż stężenie roztworu, które, którymi, które powinien być podany roślinom, to jest w granicach zero przecinek zero jeden setna procenta do zero przecinek zero piętnaście procenta. Także takie, takie stężenie roztworu powinno być aplikowane w rzędy uprawowe. Oczywiście należy to odpowiednio skomponować i dobrać do, do urządzeń, jakie mamy do dystrybucji właśnie nawozów. Ciekawymi produktami, które w tym roku miały tutaj miejsce ich zastosowanie, to są nawozy zawierające polifosforany, polifosforan amonu i polifosforan potasu. Dwa produkty. Dlaczego mówię ciekawe? Dlatego, że mamy do czynienia w ostatnich latach z niby ciepłymi zimami, ale zimnymi wiosnami, gdzie fosfor wtedy, kiedy rośliny potrzebują, jest trudno przyswajalny z form ortofosforowych. A w, w momencie, gdy stosujemy polifosforany, no tutaj te, te rośliny już nie mają tych barier w pobieraniu fosforu. Bardzo łatwo ten pierwiastek jest właśnie przyswajany, a wiadomo, że fosfor to ten pierwiastek energetyczny, jest takim źródłem do, do, do rozwoju, do rozpędzenia rośliny właśnie we wzroście i później w tworzeniu tej, tej części też generatywnej. Także polifosforan amonu wczesną wiosną korzystnie wpływa na zbudowanie właśnie systemu korzeniowego. Tutaj też jest odpowiedzialny za to, że pojawiają się nam w dużej ilości włośniki w tej w ryzosferze. Jeśli chodzi o polifosforan potasu, nieco później w okresie kwitnieniowym, tudzież zaraz po kwitnieniu, tam wprowadzamy zarówno, zarówno fosfor, jak i potas. Nawóz, który zawiera ten polifosforan potasu, i nazywa się Soluplant i będzie również tutaj w tych uprawach stosowany. Jeśli chodzi o produkty do nawożenia dolistnego, jak również do fertygacji też może być wykorzystywany. Mam tu na myśli przede wszystkim w wielu już miejscach znany produkt, wielu, na wielu plantacjach używany maral. Wielokrotnie plantatorzy mogli się spotkać z nim. Jest niezwykle ciekawym nawozem, który no, wspiera procesy życiowe, który no, daje bardzo dobry start roślinom w warunkach takich stresowych, ale nie tylko stresowych, bo również w okresie takim, gdzie nie mamy anomalii pogodowych. Wzbogaca też tutaj roślinę w składniki odżywcze, jak również fitohormony, które korzystnie bardzo wpływają na zdrowotność plantacji, jak również na później jakość owoców. Także maral jako, jako produkt, o którym, który też tutaj demonstrujemy zarówno na plantacjach borówek, jak również na plantacji malin. I w gruncie, i pod osłonami. Do fertygacji mamy zadedykowany, zadedykowaną grupę nawozów o nazwie Ultrasol, zawierającą różne składy chemiczne. Są to nawozy niezwykle proste w sporządzaniu cieczy, do, ponieważ no, ich rozpuszczalność jest, można by powiedzieć, niemalże idealna i, i na pewno warto zwrócić jej uwagę. Jakość do ceny bardzo korzystna. Także Ultrasol o różnych składach do fertygacji.
Z produktów zawierających potas jeszcze warto wspomnieć o A S X tiosiarczan potasu, czyli A S X K T S. W programach właśnie tych nawożeniowych, w programach fertygacyjnych, w połączeniu można go stosować właśnie z R S M-em i można to wykonać również w połączeniu R S M, A S X C A T S i A S X K T S, czyli z R S M-em wprowadzamy zarówno wapń, jak i, jak i potas, szczególnie w tych miejscach, gdzie nie stosujemy nawozów posypowych. I tu właśnie takie opcje mamy w tych projektach, że stosujemy warianty z, z użyciem nawozów posypowych i tym nawozem jest e, rozafert. Natomiast w opcji bez nawozów posypowych jest właśnie R S M z K T S-em, C A T S-em lub też właśnie polifosforanem amonu.